Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was kolejnym odcinkiem z serii DIY i chciałam Wam pokazać, jak przesadzić aloes i sukulenty do takich plastikowych dwóch, już takich mniejszych doniczek. Co będzie nam potrzebne? Ziemia z torfem, sukulenty i tutaj aloes. Także zabieram się do pracy. Mam tutaj przygotowaną ziemię z torfem, którą tutaj postaram się przesadzić, przesypać do dwóch takich doniczek. Także tutaj spokojnie ją przesadzam, przesypuję. Jest to dobre podłoże do roślin właśnie takich doniczkowych, pokojowych, domowych, które tutaj po prostu staram się wsadzić z torfem. Także aloes sobie będzie tutaj rósł. <clears throat> Także tak wygląda pierwsza doniczka. No i teraz postaram się przesypać ziemię do drugiej doniczki. Także teraz na wiosnę <clears throat> jak najbardziej można przesadzać i trzeba nawet przesadzać rośliny, które wypuściły nowe pędy i w ten sposób stworzymy kolejne rośliny, które będą po prostu się rozmnażały. To jest po prostu bardzo fajne. Także aloes, mam tutaj taki bardzo duży aloes w donicy już od kilku lat, który postanowiłam, że go rozmnożę, przesadzę i w ten sposób uzyskam dwie nowe doniczki aloesu, który bardzo ja lubię. Aloes jest bardzo, bardzo pożyteczny dla nas, ponieważ tak jak już wcześniej wspominałam w filmach, produkuje tlen. Dobrze, teraz postaram się wyciąć, bo mam tutaj na przykład pierwszą taką odnóżkę. Właśnie tak się obcina aloes, który wypuścił teraz właśnie. To jest taki młody aloes. I tutaj go wsadzę. <clears throat> Trzeba go ukorzenić, przycisnąć delikatnie tutaj w doniczce i będzie sobie rósł po prostu spokojnie. Także ma nowy domek doniczkowy i teraz oczekuję, że taki aloes przyjmie się i będzie rósł. Także pierwsza doniczka jest wsadzona i teraz jeszcze potrzebuję jednego takiego pędu. Tutaj mam taki Słuchajcie, mam tutaj też taki tutaj też świeżaczek. No i prosto rośliny się bardzo łatwo wsadza, także widzicie. Lekkie podłoże, dobre podłoże. I taki aloes możecie na przykład otrzymać od mamy, od babci, od cioci, od koleżanki, od przyjaciółki. Można nawet kupić w kwiaciarni, tak mi się wydaje, doniczkę aloesu i później sobie ją po prostu rozmnażać. Także tak wygląda już ładny posadzony aloes przeze mnie. Ja tutaj postaram się jeszcze wkomponować do tego aloesu, słuchajcie, sekulenta. Właśnie mam tutaj takiego fajnego sekulenta, żeby sobie razem rósł. Wydaje mi się, że spokojnie się tutaj zmieści. Czekajcie, tutaj jeszcze zrobimy takie miejsce, żeby wsadzić <clears throat> a tu mam z korzonkami, widzicie? Już wyrosły korzonki, także rośliny można spokojnie przesadzać. Później podlewamy. W tej chwili jest ziemia wilgotna, więc nie będę podlewać. I tak wsadzone sukulenty będą sobie rosły. Co do tego jeszcze można dodać? No w tej chwili kwiatki są przesadzone. Można sobie dodać do doniczki na przykład kamyczki dekoracyjne. Zobaczcie, właśnie tak, żeby to jakoś fajnie wyglądało na przykład. Także oczywiście nie musicie tego robić, ale jeżeli chcecie, ja uważam, że zawsze dobrze jest włożyć kilka kamieni i będzie to fajnie wyglądało. Także tutaj takie mniejsze kamienie, jeden większy. Tutaj mam jeszcze z tej strony mniejszy. Ok. Dobra, i tak wygląda już skończony, gotowy aloes. Także jeszcze dekoracyjnie można tutaj posypać piaskiem na wierzch i chyba to zrobię, bo będzie to tak już naprawdę fajnie wyglądało jak prawdziwy aloes i sukulenty posadzone Gdzieś tam na pustyniach w Arizonie, w Ameryce, także uważam, że taki piasek dekoracyjny też fajnie będzie wyglądał. I być może nawet te rośliny po prostu lubią korzenie w ziemi, a tutaj po prostu na wierzchu przy sukulentach i aloesie troszeczkę piasku, także tak będzie to wyglądało. Ok, słuchajcie, to już jest gotowe, skończone, także właśnie w tej chwili muszę trochę dać więcej światła, bo widzę, że właśnie słońce zeszło i zmieniła się aura. Także słuchajcie, tak wygląda skończony, gotowy, przesadzany przeze mnie aloes w doniczkach. Później podlewamy raz na jakieś kilka miesięcy. Aloes dużo wody nie potrzebuje. Na początku wiosną potrzebuje, a później latem już coraz mniej, latem więcej, tak, wiosną coraz mniej, bo ziemia jest wilgotna i podlewamy, woda zostaje na talerzyku, także jest ważne, żeby mieć dziurki w doniczce. No i tak wygląda, słuchajcie, już przesadzone dwie moje roślinki aloes z sukulentami. Także zachęcam Was do wsadzania swoich własnych roślin. Pozdrawiam serdecznie, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, pa pa!